Dzień dobry kochani, zapraszam Koziorożce na czytanie tygodniowe. Koziorożce to czytanie na nadchodzący tydzień od dziewiątego do piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czytanie ogólne. Weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie dla tych, którzy mieli usłyszeć tego czytania. Dziękuję Wam kochani za dotychczasowe subskrypcje, za lajki, za komentarze. Osoby, które nie subskrybują kanału, a chciałyby otrzymywać czytania na czas w terminie, to zapraszam do zalogowania się w YouTube, do zasubskrybowania kanału oraz do włączenia dzwonka. A wtedy nie ominie Was żadne terminowe czytanie. Zaczynamy, Koziorożce, co dla Was na nadchodzący tydzień. Spełnienie emocjonalne, dziesięć kielichów, miłość, spełnienie marzeń, spełnienie romansu, bo tam też trójeczka kielichów nam wypadła, więc może to być, mogą to być trzy osoby, może to być romans. Och, paź mieczy też się odwraca, przepraszam, paź kielichów się odwraca. Więc, moi drodzy, jest jakieś uczucie, jest jakaś oferta uczuciowa, albo znowu trzy kielichy. Oferta uczuciowa albo... Mhm. Albo, moje drogie koziorożce, oświadczyny. A, to rzadziej. Co może się wydarzyć? Śmierć. A, na dzień dobry. A, może to troszeczkę tak powinnam zrobić. Okej, na dzień dobry mamy śmierć, mamy co w pracy i w finansach. Tutaj osiem mieczy. Tutaj osiem mieczy. Co u singli? Diabeł. Co w związkach? Dziewięć pentakli. Rada lub wynik królowa pentakli. No mamy tutaj tak. Mamy tutaj. Mamy tutaj co najmniej dwie osoby. A w tle mamy dwie, dwójkę mieczy, dziesięć buław i cztery buławy. A potem as kielichów, o paź kielichów, ten, który wypadł, i rycerz kielichów. Wow. Powiem wam, mogę wam ułożyć historię na trzy tygodnie, jak chcecie. Hmm. Albo na dwa. Będzie bardziej realnie.
Jest wybór. Jest decyzja do podjęcia w oparciu o logikę, w oparciu o dotychczasowe doświadczenia, bo nie ma, nie znamy faktów, nie znamy dowodów, nie wiemy jak jest, a musimy podjąć jakąś decyzję. Jest trudno, jest ciężko, jest przeciążenie obowiązkami, zmęczenie zobowiązaniami, obowiązkami. Jest pewnego rodzaju albo dobrobyt dotychczasowy, o dobrobyt za dużo powiedziane, stabilizacja, jakaś stabilizacja, bo też nie duża, ale jakaś jest. Tu może być przeprowadzka, wyprowadzka, tu mogą być plany wspólnego zamieszkania z kimś, tak, pod wspólnym dachem. To może być e, no, trudny wybór, w sensie, że niełatwa decyzja, bo no, pewne życie u kogoś jest niezałatwione jeszcze tak, jak powinno być, może niezakończone, nieodcięta przeszłość, albo jest jeszcze ktoś w innej relacji, w innym związku, ale tutaj już później szykuje się w drugim tygodniu wybuch uczucia. Nowa miłość, nowy wybuch uczucia, nowe uczucie takie ogarniające bardzo, no mocne, mocne. Może to być też ewentualnie wybuch zazdrości, ale raczej mamy tu wybuch uczucia, no i tutaj ktoś, kochani, ofiarowuje komuś kielich. Jest tu możliwe oświadczyny, są możliwe zaręczyny. Jest tu możliwa też, widzicie, z pazia do rycerza, możliwa relacja uczuciowa, emocjonalna, osobista, gdzie może tutaj ktoś, moi drodzy, no zaręczyny mówiłyby o tym, że jakiś lovelas dosłownie, albo osoba, która, kobieta albo mężczyzna, która szukała miłości idealnej, znajduje miłość idealną, albo, to znaczy w cudzysłowie idealną, po prostu znajduje partnera dla siebie, z którym, któremu chce się oświadczyć, czy z którym chce się zaręczyć, z którym chce, w każdym razie planuje wspólne zamieszkanie, wspólne życie. Pytanie tylko, czy nie początkowo podwójne życie. Ale może nie, zaraz zobaczymy. Mamy tutaj dwie osoby. Osobę z trygonu ziemi i osobę z trygonu wody. Mamy tu kartę śmierci, to jest karta Skorpiona. Mamy kartę diabła, to jest wasza karta, karta Koziorożca, to są dwie duże arkana. I mamy tutaj kobietę jeszcze, królową Pentakli, przy czym to może być trygon, bo to jest nadal trygon ziemski. Byk, panna, koziorożec. Może być to jeszcze jedna osoba, a może to po prostu być energia wasza również ziemska. E, tak, e, moi drodzy, w wydarzeniach głównych e, dla kogoś zakończenie pewnego etapu. Zakończenie pewnego etapu w życiu, w pracy, w obszarze zawodowym, w obszarze osobistym, w obszarze relacji.
Dla kogoś przeprowadzka i ta przeprowadzka tutaj się nam podjęcie decyzji wyboru co do, tak, zamieszkania z kimś i tutaj mamy też widoczną przeprowadzkę dla kogoś. Moi drodzy, śmierć mówi też o odcięciu się od przeszłości i to jest możliwe, no bo tutaj jest ciężko i chcemy pozostawić coś za sobą, co jest ciężkie, trudne, chcemy po prostu no już się tego trochę pozbyć, tego balastu, tego obciążenia. Część z Was, ten balast, to obciążenie, te Wasze doświadczenia, ten plecak, ten bagaż na plecach, niesiecie i przenosicie do nowego domu, do nowego mieszkania. Może z nową osobą właśnie, bo tutaj mamy, no mamy tą w kolejnym tygodniu, ale moi drodzy, karta śmierci mówi też o odrodzeniu, o przemianie, o całkowitej transformacji, totalnej metamorfozie. Mówi też o zerwaniu związku. W związkach oznacza lub w relacjach totalną metamorfozę, totalną odmianę, ale ponieważ w relacjach mamy kartę dziewięciu pentakli, no to mocno tutaj osoba pokazuje, że jest sama, ale nie samotna, że jest sama z wyboru, że chce być sama z wyboru i to może być czyjś wybór. Widzicie, koziorożce, dla kogoś z Was jest to informacja, że macie podjąć wybór, może czy być z inną osobą niż z tą, którą jesteście, albo czy jednak najpierw być samemu. I tutaj ktoś z Was, kto jest w związku i w relacji, pokazuje, że to ja będę sam czy sama przez jakiś czas i zobaczę, kto jest dla mnie. Ale <laughs> to jest takie, wiecie co? To jest bardziej to wygląda jak na potrzeby zakończenia związku, zerwania relacji, odcięcia przeszłości, powiedzenie komuś, że okej, chcę się rozstać, chcę być sam, chcę być sama. To może być powód, który dajemy osobie, z którą chcemy się rozstać, czy chcemy zostawić jakąś obecną stabilizację z tą osobą. I to jest jakby wypowiedziane dla tej osoby, że ona ma to wiedzieć, że ja odchodzę, rozstajemy się, zrywamy relację, związek, bo chcę być sam, bo chcę być sama. A co się dzieje w rzeczywistości? W rzeczywistości są plany wspólnego zamieszkania z kimś innym, po prostu. Bo tutaj to jest pokazane. Nawet mogą być oświadczyny, zaręczyny, zamieszkanie z kimś innym. A przynajmniej planowanie tego. Tej, no to jest też przeprowadzka, więc jeżeli ktoś oświadcza, to może się przeprowadzać wcześniej, wyprowadzić się od razu. I to właśnie może tak wyglądać, ale ktoś chce, aby ktoś z Was chce, żeby, żeby wasza osoba myślała, że faktycznie chcecie być sami i odchodzicie sami.
E, tak, e, no słuchajcie, no w wydarzeniach jeszcze, e, co moglibyśmy tutaj dodać? E, jeżeli zostajecie w danej relacji, w danym związku, to jest tutaj konieczność dokonania, no konieczność dokonania, konieczność zmian po prostu. Odcięcie się od danej sytuacji. No możecie się też odcinać w relacji, w związku i faktycznie żyć jakimś tam swoim życiem, innym życiem też, takim osobistym. Ewentualnie naprawiać tą relację. Może ktoś stawia na odrodzenie tej relacji, na nowy początek, ale wiecie, to taki nowy, zupełnie inny niż dotychczasowy. Czyli już nic nie będzie takie samo, tylko będzie już inne. E, moi drodzy, też jest możliwe, że odrzucacie w tym nadchodzącym tygodniu wszystko to od siebie, co nie pozwala się Wam rozwijać, co spowoduje dużą zmianę dotychczasowego Waszego trybu życia. Zaczniecie powoli otwierać się na nowe i na nowe możliwości. Zakończacie te relacje, te związki, które nie przynoszą Wam satysfakcji. Gdzieś, gdzie być może jest utrata stabilizacji, albo gdzie po prostu chcecie tą stabilizację. Tu wy, wy jakby jesteście bardzo stabilni, bo wy posiadacie bardzo wiele, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo materialne, jesteście samowystarczalni. I wiecie, że nie potrzebujecie. Jeżeli chcecie wyjść z relacji i odejść, to wcale nie potrzebujecie z kimś być po to, że was łączą, nie wiem, finanse, kredyty. Wy po prostu sobie poradzicie. Jesteście tutaj odrębni, niezależni finansowo, samowystarczalni w tej, w tej dziewiątce pentakli, więc wiecie, że wam starczy, wam nie zabraknie. Natomiast jakby to jest stabilizacja, chodzi o utratę stabilizacji tą w relacji wspólnej. Natomiast no, to kończy się, co nie przynosiło satysfakcji, czyli te relacje, te związki, które są niesatysfakcjonujące. To mogą być oczywiście trudne sytuacje, ale jest to zarazem nowy początek. Tutaj jest nowy początek, początek zmian, odrodzenia, transformacji, nowego początku. W pracy w finansach jest osiem mieczy. Moi drodzy, e, słuchajcie, e, może być trochę słabo z organizacją pracy w nadchodzącym czasie. Może być to spowodowane przez czyjeś niewłaściwe do końca zarządzanie. Albo, kochani, y, mogą być też długofalowe, takie długoterminowe plany, y, które będziecie wiązać z inwestycjami. Tylko tu może być też y, częściowo w nadchodzącym tygodniu może być zablokowana jakaś, y, jakaś płatność, jakaś, y, jakieś pieniądze mogą być faktycznie zablokowane, nie wiem, zamrożone albo zablokowane do użycia. Albo taki właśnie, no, mogą, mogą, może ktoś mieć, nie wiem, może nie będziecie mieć blokady finansowej, ale skoro macie dobrą sytuację.
Ale może świadomie blokujecie po prostu, a może wy blokujecie przed drugą osobą, może nie wiem, może kartę, może konto, może zmieniacie status konta, może wcześniej mieliście, byliście właścicielem rachunku, ktoś był pełnomocnikiem albo współposiadaczem konta, może będziecie zamykać konto, albo po prostu y, będziecie zmieniać właściwość danej osobie co do konta, tak? Może odwołacie pełnomocnictwo, czy pozbędziecie kogoś współposiadacza, współposiadania tego rachunku, albo otwieracie jedno, zamykacie, blokujecie, zamykacie konto, zamykacie rachunek, otwieracie nowy. To znaczy w tej karcie śmierci to może być, tak jak mówię, totalnie nowe wasze życie. I możecie faktycznie startować jako singiel w relacji, w związku, ale to jest jakby informacja dla tej osoby, dla tych osób, jeśli jest ich więcej, jeśli w relacji, nie wiem, jest osoba plus rodzina pełna w sensie dzieci, no chociaż nie sądzę, żebyście chcieli własne dzieci oszukiwać, chyba że nie każdy akurat wychowuje swoje dzieci, więc to może być też inna sytuacja. W każdym razie no tutaj są jakieś środki zablokowane i ewentualnie mogą pojawić się w finansach pewne ograniczenia. Może na wieść o tym, że wy chcecie zakończyć relację, zakończyć związek, może ktoś zablokuje konto, może ktoś zablokuje dostęp do właśnie do finansów. No ewentualnie coś takiego. Ewentualnie możecie poczuć jakieś, mieć jakieś poczucie ograniczenia. Może właśnie w, na płaszczyźnie zawodowej nastąpi jakieś takie poczucie ograniczenia, taki czas, ale to bardziej poprzez właśnie to niewłaściwe zarządzanie w nadchodzącym tygodniu. Może ktoś jest na urlopie, ktoś kogoś zastępuje i nie do końca, wiecie, robi to tak jak osoba, która robi to, bo ma to w zakresie obowiązków takich, wiecie, na co dzień. No, nie każdy ma predyspozycję i talent do, do umiejętnego zarządzania, więc może taki, może taki czas po prostu trochę takiej dezorientacji, takiego trochę ograniczenia z powodu tego, że no nie ma tej osoby, która zwykle jest, bo na przykład jest na urlopie i trochę inaczej się w tym momencie pracuje, współpracuje. Gdzieś tam ktoś może coś blokuje, ogranicza, bo też nie do końca ktoś może ma i takie uprawnienia i, i to z tego też może wynikać, że może ktoś nie ma takich pełnych uprawnień jak wasz na przykład przełożony, czy, czy szef, czy, czy inna osoba, z którą współpracujecie. I stąd wynikają pewne takie blokady. Hamulcy. O, może ktoś jest takim hamulcowym, wiecie, czasem ktoś jak kogoś zastępuje i nie chce podejmować zbyt wielu decyzji albo obawia się ich dale, albo obawia się dalekosiężnych skutków swoich decyzji, to często, kochani, woli, wiecie, co zrobić. A to będę takim hamulcowym, hamulcową, tak przyhamuję trochę, jak nie trzeba czegoś załatwić, to, to przyhamujemy, niech poczeka.
Ale to tak się odbędzie, wiecie, nie tak, że ktoś powie, nie, nie będę tego robił, nie będę się tym zajmował, niech sobie ktoś wróci z urlopu i się tym zajmuje, tylko po prostu to będzie takie działanie, to będzie takie kluczenie trochę, o, kluczenie, czyli tak, jak to zrobić, żeby tego nie zrobić, ale żeby wyglądało, że to robię, albo że coś jest robione w tym kierunku. To tak, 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 są, są takie osoby też, tak, tak się też da. Niektórzy tak kombinują niestety. No i przez to blokują resztę, tak? No, blokują po prostu z wszystkim. Albo bynajmniej z niektórymi rzeczami. Yy, single mają diabła. Słuchajcie, single kochane, jeżeli słuchacie, jest to wasza karta, więc też trochę jest to wasza energia. Po prostu możecie być w swojej własnej energii. Ale to byłoby zbyt proste, gdyby to tylko było o to chodziło, że to wasza energia. Przecież nie każdy koziorożec będzie miał to, o czym teraz będę mówić, bo nie każdy taki jest. Natomiast będziecie wodzeni na pokuszenie. Naprawdę będziecie tak wodzeni na pokuszenie, że sobie nie zdajecie z tego sprawy. I teraz tak, część z tej pokusy skorzysta, co więcej, część skorzysta z pokusy, da się uwieść i może to się zakończyć y, czymś nieoczekiwanym, bo może nigdy, y, może tak, może niekoniecznie braliście pod uwagę wychodzenie już z jakiejś relacji, a przeprowadzanie się gdzieś do na przykład swojego mieszkania jako singiel, jako singielka. Niekoniecznie kończy, chcieliście kończyć jakąś znajomość, niekoniecznie chcieliście już się z kimś razem wprowadzać. No to trochę się może okazać, że tak będzie. Dlaczego? Bo będą te plany w waszej głowie, bo jest wybuch uczucia. Albo zazdrości, albo miłości. I to do tego stopnia u kogoś, że ktoś zechce się nawet zaręczyć, oświadczyć nawet, nawet. Może komuś to chodzić po głowie, może to planować, a może to po prostu zrobić. Moi kochani, w, w tym, w, w diable to też trzeba wziąć pod uwagę to, że możecie się uzależnić od kogoś, od jakiejś osoby albo od jakichś nawyków. No, mam nadzieję, że to nie są wasze uzależnienia, czy też jakieś wasze niefajne nawyki. Tutaj jest bardzo duża seksualność, tu jest bardzo dużo erotyzmu, tu jest bardzo dużo seksu. Może tego być naprawdę dużo. I to jest dużo takich żądzy. No, więc trzeba by też uważać na manipulację, no chyba że to wy będziecie manipulować. Ewentualnie musicie być, u-, jeżeli nie chcecie być uwiedzeni, uwiedzone, zmanipulowani, no to trzeba uważać, tak? Słuchajcie, no czasami y, diabeł mówi o zdradzie, mówi też o wpadce, o niechcianej ciąży, więc jeśli nie chcecie, uważajcie, bo może tu się przytrafić niechciana ciąża. No a jeśli zdrada, no to słuchajcie, no jak singiel może kogoś zdradzić? No nie wiem, chyba sam samego siebie może zdradzić, więc to nie może być zdrada. No chyba że macie jakąś znajomość, macie inną znajomość. Nie jest to żadna, nie, żaden związek, ale jest to jakaś znajomość, którą bierzecie potencjalnie pod uwagę do relacji. No i jakby Zdradzacie tą znajomość, tą osobę w tej znajomości z kimś innym. No chyba że to jest taka zdrada. Jeśli macie kogo zdradzać. Ewentualnie może tak być, że osoba, z którą macie tą zdradę, znaczy którą robicie te rzeczy, to że ta osoba, że tutaj jest czyjaś zdrada, ale to raczej nie, po, nie pokazane byłoby u Was, więc nie sądzę, aby tu o to chodziło akurat. To by się nie pokazywało jakby w energii Waszej jako singla. No moi drodzy, być może nadejdzie taki trochę trudny czas, że będzie trzeba się z kimś lub z czymś skonfron- skonfrontować też. Możecie być w nadchodzącym tygodniu osobą, którą będzie łatwo namówić do jakichś nierozważnych posunięć, więc też musicie uważać. Możecie właśnie ulec pokusie wbrew poglądom. No właśnie, tutaj też mogą pojawić się takie uczucia jak gniew, jak zazdrość, jak chciwość. No, trochę by trzeba było na ten gniew i tą zazdrość uważać, bo tam jest ten as kielichów i on mógłby pokazywać zazdrość. Oczywiście taką, wiecie, też z miłości, taką bardziej no, z miłości. Słuchajcie, no tu się może przytrafić jakieś zniewolenie, uwodzenie, zniewolenie wręcz. Albo zechcecie doświadczać wielu pokus, albo będziecie po prostu manipulować też innymi. Jest też taka możliwość. Wiecie co, tu są bardzo silne uczucia. Macie wobec kogoś silne uczucia, ktoś wobec was, może to właśnie odwzajemniacie. Możecie wejść w relację, w znajomość skomplikowaną, która może okazać, obnażyć wasze lub czyjeś słabości, uzależnienia albo obydwu z was. A tu będzie też dużo namiętności, dużo zaborczości i dużo erotyzmu. Będzie dużo się działo. Koziorożce. Związki, relacje, dziewięć pentakli. No. No właśnie. Dziewięć monet, kochani, spory komfort psychiczny będziecie mieć. Albo jest tak, jak powiedziałam wcześniej, jeśli ta pierwsza sytuacja rezonuje, że ktoś chce wychodzić z związku, z relacji, zakańczać relację, zakańczać związek. I tylko to już tak, wiecie, diametralnie wychodzi i kończy. To nie to, że a, może sobie wrócę za tydzień albo za miesiąc. Nie, to jest po prostu, to już nie będzie tak, jak było. I ktoś mówi, że on chce być sam, czy ona chce być sama, a w rzeczywistości wcale nie jest sama, tylko idzie z kimś innym mieszkać i się przeprowadza gdzieś indziej. Dla innych z Was jest decyzja o naprawianiu, ale naprawianiu relacji już nie będzie nic takiego, jak było wcześniej, bo musi być totalnie inne, więc albo totalnie inaczej, możliwie, że lepiej, albo się rozstajemy. A dla jeszcze innych z Was ta dziewiątka pentakli mówi o tym, że ktoś mógłby powiedzieć, ktoś z Was, Kogo, jeżeli wy sami jesteście w relacji lub w związku, to moglibyście mówić, jeżeli chcielibyście przeżyć jakiś romans, jakąś inną znajomość, to chcielibyście się pokazywać jako singiel, jako singielka, że nie jesteście w relacji w związku. I to samo odwrotna energia może Was spotkać, jeśli jesteście w relacji w związku i poznajecie jakąś osobę, która no właśnie jawi się jako singiel, to może się okazać, że nie jest singlem. Hmm? A mówi, że jest, ale to co rzadziej. W każdym razie w związkach, w relacjach, kochani, ogromne zasoby do tego, aby kochać. Jest chęć pielęgnowania, cieszenia się z tego. Jeżeli jesteście w związku, jest wszystko ok w tej relacji, cieszycie się z tego, że jesteście w związku, że jesteście, troszczycie się o drugą osobę, o partnera, o partnerkę, dbacie o te uczucia i ta relacja u Was ma solidne podstawy, solidne. Oj, solidne, moi drodzy. Ewentualnie może Wam się coś udać wspólnego sprzedać, może wspólną nieruchomość, może wspólne mieszkanie, może wspólny dom. Nie wiem, może samochód Wam się uda sprzedać, a może właśnie coś wspólnego sprzedajecie. Nie wiem, może, no, no różnie to może wyglądać. Może to być, kochani, też yy, spadek albo wygrana. Może Wam się trafić. Ewentualnie jakaś nowa przyjaźń. Też, też może się przytrafić. E, moi kochani, w wyniku lub w radzie Królowa Monet. Królowa Monet, e, no właśnie, w wyniku tego wszystkiego czujecie się luksusowo, macie dobrobyt, macie luksus, macie to, co chcecie. Materialnie stoicie bezpiecznie, materialnie e, jak najbardziej. E, I Królowa Monet radzi Wam, abyście cieszyli się z tego, co posiadacie. Ciesz się tym, co posiadasz, po prostu, więc najwyraźniej jest to czas, w którym macie się cieszyć z tego, co macie, co dotychczas zgromadziliście w jakikolwiek sposób, w jakimkolwiek wymiarze, w jakichkolwiek płaszczyznach. Abyście cieszyli się ci, którzy mają z miłości dojrzałej, z dojrzałych relacji partnerskich, ze związka, ze związku, z relacji pełnego ciepła i opiekuńczości. E, moi drodzy, co tutaj jeszcze? W każdym razie, abyście cieszyli się z jakiejś stabilizacji, bo jeśli nawet jej nie ma, czy o nią się martwicie, nie macie się o co, o co martwić, bo tu jest stabilizacja, będzie w wyniku tego stabilizacja. Stabilizacja związku, stabilizacja relacji, stabilizacja znajomości. Wszystko będzie toczyło się swoim trybem. I to będzie bezpieczny czas na to, żeby... I to będzie taki bezpieczny w sumie wasz czas zarówno pod względem finansowym, jak i pod względem emocjonalnym. To będzie, to jest też ważne.
Słuchajcie, to jest też informacja, żeby nie dać sobą manipulować. Jeśli ktoś próbuje Wami manipulować, to jest informacja, aby nie dać sobą manipulować, aby konsekwentnie i z rozmysłem zmierzać do tego, co zaplanowaliście. Bo wiedzcie, że Wy w relacjach, w związkach też możecie być manipulowani przez drugą osobę, więc też trzeba by na to zwrócić uwagę, czy ktoś tego nie próbuje. Nie zapominajcie też o długoterminowych planach. No. Dziękuję koziorożcom i do następnego razu. Buziaki, pa pa.